Chciałem powiedzieć, że ważne jest, byśmy trwali w rzeczywistości, która jest uporządkowana poprzez rozumienie na poziomie ugruntowanym, ugruntowane rozumienie świata, w którym żyjemy, to te, które ma odniesienie do filozofii, do myślenia opartego na wysokich wartościach myślenia filozoficznego, prawdy, dobra i piękna. To jest świątynia ducha, to jest świątynia myślenia, które wsparte empiryzmem, wsparte materialnością, pozwoli każdemu człowiekowi sięgać do przekraczania granic, dowartościowywać się kulturowo i budować swoją autonomię i swoją suwerenność.